Witajcie, dziś dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dzisiaj z kolegą spacerek w poszukiwaniu ostatnich borowików przyprószonych śniegiem i trafił się borowik sosnowy. Popatrzcie, jaki okaz, jasny gwint, jaki piękny. Coś pięknego. Przepiękny. To jest to. Już te ostatnie grzyby takie twarde, grube i przyprószone pięknie śniegiem. Przepiękne. Zaraz zrobimy jakieś zdjęcia i wykręcę. I popatrzymy jeszcze tutaj dalej. Może coś jeszcze stoi. Ale fajnie. No to weźmy go. Z marzlucha. Ale jest sztuka. Piękny. Przepiękny. Jest i koźlarz pomarańczowo-żółty. Zamarznięty. Kamień. No i nieprawdopodobne. I następny sosnowy, już go widzę z daleka. Piękna sztuka. Spójrzcie na to. Jak tu wystaje. Zmarzluch. Piękny.
Zaczyna sypać. Spacerujemy dalej. Jeszcze można coś trafić na koniec. Piękny sosnowy. Twardy jak kamień. Zaraz go zabieram. No to zabierzemy go.
No.
Piękny. Super. I do koszyczka. Haha, jest kolejny. Wypatrzony na brzegu. Zaraz po niego przejdę. Spójrzcie, jak tam stoi pięknie. Kolejny sośniaczek. Idę po niego.
O jaki kur...
Ale fajny.
A to z góry by go nie było widać.
Jest. Sztuka. Już mu jakieś zdjęcia robię. Pięknie. Trzeci. No to zabieramy go. Ojejku. Świetnie. No i tym razem borowik szlachetny. Śniegiem oprószony. Ojejku. Kolejna sztuka. Dobra. Idziemy dalej. Zimno. Tym razem koźlarz pomarańczowo-żółty. Tutaj taki młody.
A, to postawię.
A tutaj
Czekaj, się postawię tego jeszcze.
tutaj następny pomarańczowo-żółty. A tutaj borowik szlachetny. Jeszcze się trafił. Ładny. O, pięknie. No i następne trafienie. Trzy sztuki w jednym miejscu. Coś pięknego. Tu jeden. A tutaj dwa. Przepiękne borowiki sosnowe.
Piękne. Już wracamy do samochodu i jeszcze się trafiły na koniec. Piękne grzyby. Rewelacja. Jeszcze foty i zabieram je. Piękne. No i na dzisiaj tyle. Tam znalazłem trzy piękne w jednym miejscu, ale niestety mi się akumulator rozładował. No i teraz już spod samochodu założyłem nowy i taki dzisiaj zbiór pięknych borowików sosnowych w takiej scenerii fajnej. Przepiękne sztuki się trafiły. Także coś pięknego, twarde jak kamień. Także pozdrawiam wszystkich. Dzięki za oglądanie. Jak komuś się podoba, niech zostawi suba. Pozdrawiam i do następnego. Trzymajcie się, cześć.